Siemanko, mam dzisiaj dla Was unboxing paczki od Nike'a. Jest to jedna z najbardziej wyczekiwanych premier tego roku. Odpakujmy paczkę i zobaczmy zawartość. Zamówiłem oczywiście w sobotę, mamy środę. Dziś od godziny jedenastej paczka leżała u mnie na trawniku. Także całkiem niezły czas oczekiwania, jeśli chodzi o przesyłkę z Belgii. Mamy klasycznego boksa, w których spodziewamy się oczywiście Jordanów czwórek White Cement. Także zobaczmy, jak to wygląda w środku. Wow. Nieźle. Jedyna rzecz, która mi się nie podoba w tej parze, to właśnie ta zawieszka, na której mamy niestety Jumpmana, a nie Nike Air. Niestety wersja z dwa tysiące dwunastego roku, którą też miałem, miała właśnie takiego Jumpmana i Jumpmana z tyłu oczywiście. Także no nie wiem, mogliby dać już te, to Nike Air tutaj. Jeśli chodzi o skórę, to jakość skóry na tym wydaniu jest zupełnie o niebo lepsza niż na wydaniu z dwa tysiące dwunastego roku. Tam mieliśmy po prostu klasyczny karton, buty strasznie uwierały, obcierały, bo nie wiem, jak ja nosiłem z cztery godziny, to już praktycznie w lewym bucie, pamiętam, mnie obcierały to do krwi naprawdę, także masakra. Pozostaje mi nic innego, jak tylko założyć i pokazać wam z bliska, jak wyglądają. Jeśli chodzi o wygodę, również zaszła mała zmiana. Tegoroczne wydanie jest nieco bardziej wygodne od poprzedniego. Wydaje mi się, że wkładka jest trochę bardziej miękka i po prostu czuję się to podczas chodzenia. Możecie brać spokojnie pół rozmiaru w dół, true to size też, ale nie polecałbym, odradzałbym brania pół w górę. Okej, także myślę, że to by było na tyle. Dzięki wszystkim za oglądanie i do zobaczenia w następnym wideo. Siema.